No i także mojemu bratu, który co prawda był w Kanadzie, ale poprzez właśnie drogę mailową powiadomił mnie, że jest spotkanie z księdzem. Akurat to, to odbywało się w Krystalu, tutaj w sali. No zacząłem, zacząłem poznawać tradycję katolicką. I mówię, mimo że byliśmy, byłem na pustyni, to otrzymałem ten bukłak z źródlaną wodą. I tak, kiedy się dowiedziałem, że ksiądz, ksiądz wyjeżdża z Polski, w ogóle, w ogóle z Europy, zrobiło mi się z tego powodu przykro, no bo ten bukłak z tą wodą chciałem zatrzymać dla siebie. No ale zrozumiałem teraz, że inni też potrzebują, też są na pustyni. No i yy, sądzę, że ksiądz będzie tą wodą, która także orzeźwi ich, podniesie i będą też poznawali wiarę katolicką i naszą tradycję. Dziękuję serdecznie księdzu, Bóg zapłać za wszystko. No i mamy nadzieję, że ksiądz będzie przynajmniej od czasu do czasu, kiedy zawita w Europie, to zajrzy także do naszego miasta, do Białegostoku.
Z największą chęcią. Z największą chęcią.
Dziękuję bardzo.
Bóg zapłać.
Księdzu. Podziękowaniem, ale również zapewnieniem, że będziemy się modlili o księdza drogę. Niech Bóg księdza prowadzi i pod opieką również Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej.
Bóg zapłać. Bardzo dziękuję.
Co to znaczy mówić o dobrych kapłanów? Modlić się o dobrych kapłanów.
Dokładnie.
Coś w tym jest chyba.
To może pomódlmy się w intencji za ojca Karola, pod Twoją obronę uciekamy się,
Bóg zapłać. Tak jest. Tak kończymy. Tak jest.
Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych,
Boża Rodzicielko.
Ale
ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
racz Panno
Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
o Pani orędowniczko pośredniczko pocieszycielko Synem swojemu. To dam, dam wam teraz błogosławieństwo. Błogosławię was. Benedictio Dei Omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kto chce podpis książki, to proszę bardzo.